W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka typów osób, które na pewno spotkacie w swojej szkole. Numer jeden. Plastiki. Ich głównym i jedynym celem w życiu jest wyglądanie fantastycznie. Jeżeli już pojawiają się w szkole, to tylko po to, żeby pokazać swój nowy, wystrzałowy outfit. Bo po co zdobywać dobre stopnie i wiedzę, jak można zostać w domu i znaleźć najlepsze światło do porannej selfie? W przyrodzie występują stadnie. Ich znakiem charakterystycznym jest mała, markowa torebka, buty na obcasie, wzrok nieskalany myślą oraz mina, jakby nie mogły się wypróżnić przez ostatnie trzy tygodnie. Numer dwa. Najbardziej znienawidzony przez całą klasę, wszystko wiedzący nadgorliwiec. Przepraszam, przepraszam pani profesor, bo pani profesor wczoraj zapowiadała sprawdzian i ja chciałabym się zapytać, czy będzie ten sprawdzian, czy go nie będzie. Przepraszam pani profesor, bo pani profesor wczoraj powiedziała, że będzie sprawdzać zadanie i ja robiłam go cały wieczór i ja chciałabym, żeby pani sprawdziła to zadanie. Przepraszam pani profesor, ale pani profesor chyba tutaj zrobiła błąd, bo ja czytałam w książce dla studentów trzeciego roku medycyny, że mejoza jest to podział redukcyjny jądra komórkowego. Numer trzy. Spóźniolenio kłamca. Pani profesor, nie uwierzy pani, czemu się dzisiaj spóźniłam. Jadę sobie jak zwykle tramwajem do szkoły, a tu trzasnęły tory, tramwaj zaczął dachować, wpadł do rzeki. Sto trupów na miejscu. Tylko ja jedna ocalałam. Niestety nie udało się uratować mojego wypracowania, ale to chyba nieważne, prawda? Najważniejsze, że żyję. Numer cztery. Pan popularny. He sexy and he know it. W każdej szkole jest jeden taki chłopak, za którym latają wszystkie dziewczyny w szkole. Przystojny, wysportowany i oczywiście zajęty. Wszędzie chodzi w eskorcie swoich kolegów, więc nigdy z nim nie rozmawiałaś. Ale to nie znaczy, że nie możesz wyobrażać sobie, jak będą wyglądały wasze dzieci. Prawda? Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuka w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Na dole w opisie znajdziecie link do mojego Instagrama oraz Facebooka. Lajkujcie, obserwujcie, subskrybujcie, dzielcie się ze znajomymi i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, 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 pa.